Witam, nazywam się Daniel Omielańczuk. Gościmy dzisiaj w hotelu Holiday Park. Zapraszam na rozmowę z... Jasiek Żelazek jest dzisiaj moim gościem. Witaj, Jasiu.
Cześć, Daniel.
Jasiek jest absolwentem warszawskiego AWF-u oraz zajmuje się przygotowaniem fizycznym, motorycznym zawodników i nie tylko pod sport wyczynowy lub sport, jak ktoś chce dla siebie poprawić swoje parametry. I chciałbym z Jaśkiem dzisiaj porozmawiać głównie o przyczynach kontuzji, o tym, jak bardzo są pomijane aspekty takie jak mięśnie głębokie, które są bardzo odpowiedzialne u sportowców właśnie za kontuzję, bo sportowcy nie ćwiczą tego w ogóle. Za moich czasów nie było tej wiedzy, teraz ta wiedza jest, a mimo tego wszystko młodzi, przede wszystkim młodzi ludzie, którzy zaczynają przygodę ze sportem, w ogóle tego nie robią, bo jeżeli czegoś nie widać, to po co to robić, prawda? Skupiają się tylko na tych mięśniach, które są widoczne, a to jest bardzo błędne właśnie i chciałbym o tym właśnie z Jaśkiem porozmawiać. Mam rację?
Tak, masz rację. No to tak, może od początku. Stabilizacja, tak? To jest takie popularne słówko teraz. Czym jest stabilizacja centralna? Jest to termin, który odnosi się do wydolności mięśni głębokich. Tak? Ich funkcją jest stabilizacja naszego centrum, czyli powiedzmy sobie wprost brzucha, tak, tych regionów, w statyce i w dynamice, czyli w statyce to mogą być różnego rodzaju planki itp., ale też w dynamice, czyli jak zadajemy cios, to nasze centrum musi być stabilne, tak? Czyli już to nam pokazuje, że samo robienie planków na treningu no, nie zaprowadzi nas zbyt daleko. Tak, mięśnie głębokie. Mięśnie głębokie to między innymi mięśnie dna miednicy, bardzo ważna przepona, mięsień poprzeczny brzucha, mięsień wielodzielny, mięsień czworoboczny lędźwi, można je rozwijać, ale generalnie ich funkcją jest utrzymywanie prawidłowej postawy ciała, tak? I kiedy one nie pracują optymalnie, nie są w stanie utrzymać prawidłowej postawy ciała, wtedy obrywają bierne struktury stabilizacyjne, czyli mówiąc wprost, kręgosłup dostaje po dupie, jeżeli brzuch jest słaby i te wszystkie mięśnie, tak? I teraz należy na ciało spojrzeć całościowo. To nie jest tak, że jedno pracuje oddzielnie, tak? Że nogi są niezależne od rąk itp. itd. Cios to jest ruch rotacyjny, tak? Wyprowadza się go z nóg. Sam pewnie wiesz, że jakby rotacja i skręt nogi dużo daje do siły ciosu, tak?
Dokładnie.
I tak powinno się robić. Więc należy teraz na ciało spojrzeć jak na łańcuch. Jeżeli jednym jego ogniwem są nogi, drugim ogniwem są ręce, to to, co spaja te ogniwa, to jest brzuch. Więc jeżeli brzuch jest słaby, tak, te mięśnie głębokie są słabe, to nie jesteśmy w stanie przekazać siły z nogi do ręki, przez co nawet przy dobrej technice może obniżyć się siła ciosu.
Tak. I teraz takim bardzo ważnym mięśniem głębokim jest przepona. To jest podstawowy mięsień oddechowy, który również pełni funkcję posturalną. I o tym się nie mówi, ćwiczeń oddechowych się nie robi, przynajmniej ja się nie spotkałem w sportach walki, żeby ktoś tak robił.
No ja spotkałem się raz, widziałem na treningu, Magdalena Loska chyba robił, a tak to widziałem kiedyś jeszcze w telewizji, bodajże Gracie był znany z tego, że robił te ćwiczenia oddechowe, a tak, żeby ktoś to robił, to nie.
No właśnie, to jakby wynika z tego, tak jak mówisz, że tego się nie widzi, o tym się nie myśli. Ja sam też pamiętam, że jak więcej startowałem, to nie myślałem wcale o takich rzeczach, tylko o tym, żeby powyciskać coś na klatę, no bo przecież ręce prostują.
Tak, bo siła musi być i tak dalej.
Tak, dokładnie, dokładnie. No, także przepona to jest podstawa, jakby rdzeń nasz i jeżeli przepona nie pracuje optymalnie, to jakby włączamy do oddechu w zapasowe mięśnie oddechowe, na przykład mięśnie piersiowe i mięśnie ramion, więc one pracują wtedy, kiedy nie powinny, tak? W spoczynku powinna pracować głównie przepona. Jeżeli uruchamiamy te mięśnie, to przychodząc na trening, one są już delikatnie zmęczone samym tym ich nadmiernym funkcjonowaniem. Więc jak możemy je dobrze trenować na treningu, kiedy już przychodzimy i one są zmęczone?
Potem na treningu tylko poprawiamy je i one są przemęczone i przez to łapiemy szybciej kontuzję, tak?
Tak, dokładnie. I to jest takie błędne koło.
A jak poprawić właśnie tą przeponę, żeby ona lepiej pracowała?
Generalnie trzeba zwrócić uwagę na wzorzec oddechowy. Po pierwsze, oddychamy nosem. Po drugie, wdech musi być krótszy niż wydech. Generalnie chcemy kierować oddech w brzuch, w dolne żebra, czyli muszą się żebra rozchodzić na boki. Zdrowy oddech charakteryzuje to, że jest tak zwany 360 stopni, czyli cały brzuch i do pleców kierujemy oddech, tak? Ramiona się nie unoszą, ramiona się unoszą, brzuch idzie i to. Jak to zrobić? No po prostu myśleć o tym świadomie. Wiadomo, że jeżeli ktoś ma to najpierw zaburzone, no to musi nad tym poświęcić trochę czasu i na przykład dobrze będzie sobie na rozgrzewkę przed treningiem zrobić dwa takie ćwiczenia. Na przykład kładziesz sobie jedną rękę na brzuchu, drugą na klacie i oddychasz tak, żeby ręka na klacie się unosiła, znaczy na brzuchu się unosiła, a na klacie się nie unosiła. Tak, ale jest taka znana fizjoterapeutka, nazywa się Sandra Opisiuk, u której byłem na szkoleniu i ona udostępnia tą wiedzę za darmo. Wypuściła taką książkę, daje do niej dostęp za darmo. Tam trzeba przeczytać 10 stron i potem jest 30 dni robienia z nią różnych ćwiczeń. Jedna strona jednego dnia, więc jeżeli ktoś chce poprawić przeponę, to jest na to gotowy sposób.
I za darmo.
I za darmo.
Trzeba, właśnie, tylko trzeba też mieć chęci, żeby to wziąć, ale ja myślę, że chęci lepiej zapobiegać niż potem leczyć, tak?
I za darmo, więc
Więc
owszem. I jeszcze odnośnie tej przepony, jeżeli kogoś to interesuje i chce sobie sprawdzić, to niech sobie zrobi test oddechów w minucie. Ile robi się oddechów w minucie? Tak? Po prostu odpalasz stoper, oddychasz przez minutę, liczysz oddechy.
Poprawna ilość to jest między 10 a 14, 15. Jeżeli masz więcej oddechów, 20, 21, 22, to znaczy, że twoja przepona nie funkcjonuje optymalnie, zatem odsyłam do książki Sandry i można to sobie wszystko przepracować elegancko.
Dobrze. Mięśnie, już powiedzieliśmy przepona, mięśnie brzucha właśnie w sportach walki też są pomijane, gdzie żeby dobrze zadać cios, to musi mieć mocny brzuch tak naprawdę. Tak.
Dokładnie.
Do tego jeszcze dużo ludzi skupia się na przykład, robi martwy ciąg i tak dalej, wzmacnia kręgosłup, ale wiadomo, kręgosłupa nie wzmocnimy, jak mamy słaby brzuch.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Czyli generalnie pierwszym krokiem powinno być ukierunkowanie naszego treningu na wzmocnienie tego centrum, tak? Najpierw w statyce, czyli wszystkiego rodzaju te właśnie planki w podporach, plank bokiem i tak dalej, ale to jest tylko pierwszy krok. Jeżeli ktoś jest w stanie wytrzymać w tej pozycji planka przez minutę, to nie jest to dla niego już w żaden sposób rozwijające. Trzeba sobie to utrudniać, tak? Dodawać jakiś ruch. No i warto też zwrócić uwagę, że sama stabilizacja to nie jest tylko hasło, tak? I jakby ruchy ciała wykonujemy w trzech płaszczyznach. Można to sobie łatwo wyobrazić, tak? Jeżeli stoi człowiek, dajemy przed nim kartkę papieru, to jest płaszczyzna czołowa, tak? Więc to są wszystkie ruchy, które bym na kartce rysował w ten sposób. Druga to jest płaszczyzna strzałkowa, czyli kartka dzieli ciało na połowę. I to są wszystkie ruchy typu wyciskanie, bieg, uginanie przedramion. No i trzecia płaszczyzna poprzeczna, czyli tak jakby dzieliła kartka ciało na pół. I tu właśnie jest cios. Cios jest ruchem w płaszczyźnie poprzecznej, bo jest ruchem rotacyjnym, tak? Jest sobie człowieczek, zadaje cios i skręca się, skręca biodra właśnie w tej płaszczyźnie. Zatem jakby trzeba wzmacniać stabilizację w tych wszystkich trzech płaszczyznach, tak? Czyli dla płaszczyzny na przykład tej poprzecznej na początek będą to ruchy antyrotacyjne, czyli jestem w podporze do pompki, zabieram jeden punkt podporu, tak? Czyli opieram się na jednej ręce i na obu nogach. Moje ciało będzie dążyło do tego, żeby sobie to skompensować, ułatwić, czyli na przykład skręcić się do ziemi w tą stronę albo bardziej przenieść ciężar ciała na tą. I ja świadomie napinając mięśnie brzucha z tej strony, wzmacniam je tak, żeby ciało się nie ruszyło, tak? Czyli mięśnie odpowiedzialne za rotację się wzmacniają wtedy.
Okej, a jak często i w jakim długo trzeba to właśnie tak kompleksowo, żeby te wszystkie mięśnie głębokie naszego ciała poprawić i wzmocnić? Czy to zajmuje dużo czasu?
Nie, to jest generalnie mocno indywidualne i zależy od tego, kto na jakim znajduje się etapie. Ale jeżeli ktoś ma te wszystkie mięśnie głębokie, słabe, no to ogólnie też jest widoczne na pierwszy rzut oka, bo to najczęściej jest ktoś krzywy z wadami postawy, tak? Bo tak mięśnie głębokie odpowiadają za poprawną postawę, więc jeżeli widzimy taką krzywą osobę, no to możemy w ciemno założyć, że jakby coś tam jest nie tak i jest do poprawy.
Czy długo to zajmuje? Generalnie nie. Jak ja to robię, jeżeli mam kogoś na treningu, kto naprawdę ma to słabe, to tak naprawdę poświęcam na to miesiąc, ale nie tylko na to. Tylko robię to sobie w super seriach, tak? Czyli na przykład chcę zwiększyć siłę jego organizmu ogólnie, czyli na przykład robimy wyciskanie leżąc, minuta przerwy i robimy sobie planka. I po kolejnej minucie znowu robimy wyciskanie leżąc, tak? Czy to nie jest tak, że muszę sobie robić jednostki ukierunkowane na tą stabilizację? Nie, ja tylko wplatam to w inne rzeczy treningu.
Okej. No to tak naprawdę to nie jest tak wcale dużo, a ludzie właśnie, nawet jak już jest ta wiedza, to nie starają się tego, wiesz, wykorzystywać tej wiedzy i wolą potem leczyć. I myślę, że tym właśnie Jasiek nam przybliżył, co to jest mięśnie głębokie, jak z tym o to zadbać i żeby nie było tych kontuzji. Dziękuję, Jasiu, za wywiad i za rozmowę.